Cześć wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o problemie, który może dotknąć każdego z nas, a mianowicie o przegrzewaniu się silnika po włączeniu klimatyzacji. W tym filmie postaram się wyjaśnić, dlaczego tak się dzieje, jakie są objawy przegrzewania się silnika oraz jak temu zapobiegać. Opowiem również o kilku prostych czynnościach, które można wykonać, aby schłodzić silnik, jeśli już się przegrzeje. Zapraszam do oglądania. Cześć wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o problemie, który może dotknąć każdego z nas przegrzewaniu się silnika po włączeniu klimatyzacji. Przyczyny. Niewystarczająca ilość czynnika chłodzącego to jedna z najczęstszych przyczyn. Należy regularnie sprawdzać poziom czynnika i uzupełniać go w razie potrzeby. Zatkany układ chłodzenia. Brud, liście i inne zanieczyszczenia mogą blokować przepływ płynu chłodzącego. Należy regularnie czyścić chłodnice i przewody. Uszkodzony termostat. Termostat reguluje temperaturę płynu chłodzącego. Jeśli jest uszkodzony, może nie otwierać się prawidłowo, co prowadzi do przegrzewania silnika. Uszkodzona pompa wody. Pompa wody odpowiada za cyrkulację płynu chłodzącego. Jeśli jest uszkodzona, płyn nie będzie krazył prawidłowo, co również może prowadzić do przegrzewania. Nieszczelności w układzie chłodzenia. Nieszczelności mogą powodować wyciek płynu chłodzącego, co zmniejsza jego ilość i prowadzi do przegrzewania. Uszkodzony wentylator chłodnicy. Wentylator chłodnicy odpowiada za chłodzenie płynu chłodzącego. Jeśli jest uszkodzony, nie będzie działał prawidłowo, co również może prowadzić do przegrzewania. Objawy. Wzrost temperatury silnika to główny objaw przegrzewania. Można go zauważyć na wskaźniku temperatury na desce rozdzielczej. Słaba wydajność silnika. Przegrzany silnik może tracić moc i mieć problemy z przyspieszaniem. Biały dym z wydechu. Biały dym z wydechu może wskazywać na uszkodzenie uszczelki głowicy. Głośne dźwięki z silnika. Głośne dźwięki z silnika mogą wskazywać na uszkodzenie łożysk lub innych elementów. Co zrobić, gdy silnik się przegrzewa? Zatrzymaj samochód w bezpiecznym miejscu. Wyłącz silnik. Otwórz maskę, aby silnik mógł się schłodzić. Sprawdź poziom płynu chłodzącego. Jeśli płynu chłodzącego jest mało, uzupełnij go. Jeśli płynu chłodzącego jest dużo, sprawdź, czy nie ma wycieków. Jeśli nie ma wycieków, sprawdź wentylator chłodnicy. Jeśli wentylator chłodnicy nie działa, skontaktuj się z mechanikiem.
Pamiętaj! Przegrzanie silnika może prowadzić do poważnych uszkodzeń. Jeśli zauważysz, że silnik się przegrzewa, nie lekceważ tego i jak najszybciej skontaktuj się z mechanikiem. Mam nadzieję, że ten film pomógł Ci zrozumieć problem przegrzewania się silnika po włączeniu klimatyzacji. Jeśli masz jakieś pytania, zostaw komentarz poniżej. Do zobaczenia w następnym filmie! Włączenie klimatyzacji w samochodzie może prowadzić do jego przegrzewania się z kilku powodów. Pierwsze, dodatkowe obciążenie silnika. Kompresor klimatyzacji jest napędzany przez silnik, co zwiększa jego obciążenie. W rezultacie silnik musi pracować ciężej, co może prowadzić do wzrostu temperatury. Drugie, zmniejszona wydajność chłodzenia. Gdy klimatyzacja jest włączona, część płynu chłodzącego jest kierowana do skraplacza, który znajduje się przed chłodnica. To zmniejsza ilość płynu chłodzącego dostępnego do chłodzenia silnika, co może prowadzić do jego przegrzewania się. Trzecie, problemy z układem chłodzenia. Jeśli układ chłodzenia nie działa prawidłowo, może to również prowadzić do przegrzewania się silnika. Przy włączonej klimatyzacji problemy mogą dotyczyć na przykład termostatu, pompy wody lub chłodnicy. cztery. Niewystarczający przepływ powietrza. Jeśli przepływ powietrza przez chłodnicę jest ograniczony, może to również prowadzić do przegrzewania się silnika. Na przykład zatkany filtr powietrza lub uszkodzony wentylator chłodnicy mogą ograniczać przepływ powietrza. Tak, włączenie klimatyzacji może prowadzić do wzrostu temperatury silnika. Dzieje się tak, ponieważ kompresor klimatyzacji jest napędzany przez silnik, co zwiększa jego obciążenie. Nie, jeśli samochód się przegrzewa, nie należy włączać klimatyzacji. Włączenie klimatyzacji tylko pogorszy sytuację. Zamiast tego należy wyłączyć klimatyzację, otworzyć okna i skierować nawiew na przednia szybę. Jeśli twój samochód nagrzewa się przy włączonej klimatyzacji, powinieneś jak najszybciej zatrzymać się w bezpiecznym miejscu i wyłączyć silnik. Następnie sprawdź poziom płynu chłodzącego i upewnij się, że wentylator chłodnicy działa prawidłowo. Jeśli nie jesteś w stanie zidentyfikować przyczyny przegrzewania się silnika, skontaktuj się z mechanikiem.